Mazda Intelligent Drive to system, który umożliwia kierowcy przełączanie się pomiędzy trybami jazdy. Aby zmienić tryb, należy wykorzystać przełącznik znajdujący się w przedniej części konsoli centralnej. Zmianę ustawień sygnalizują nam informacje na ekranie. Aby najlepiej dostosować ustawienia do warunków drogowych, możemy wybierać tryb Normal. Pozwala nam dobrać automatycznie optymalne ustawienia jazdy. Tryb Sport zapewnia najbardziej dynamiczną jazdę, świetne osiągi i sportowe emocje. Warto korzystać z niego podczas wyprzedzania na autostradach. Tryb Off-Road dostosowuje ustawienia do trudnych warunków jazdy po nierównym terenie, aby poprawić trakcję. Ponadto oferuje asystenta terenowego, który pomaga uwolnić samochód w razie ugrzęźnięcia. Tryb holowania reguluje charakter pracy układu napędowego, aby zapewnić odpowiednią moc przy zwiększonej masie oraz podnosi stabilność jazdy. Tryb EV umożliwia zeroemisyjną jazdę bez użycia silnika spalinowego. W trybie EV możemy przejechać około 63 km w przedziale prędkości od 0 do 140 km na godzinę.